Siema, tu Stary Dziad. Mam dla Was nowy, bardzo mocny build. Może nie taki nowy, ale na najnowszych patchach sprawdza się naprawdę nieźle. Także jeżeli macie dosyć walczenia z przeciwnikami na odległość i chcecie, żeby ciepła jucha demonów spływała po drzewcu waszej piki, jeżeli macie dość teleportowania się jak jakiś kwant, który nie ma obserwatora, jeżeli chcecie mieć dziesięć punktów za styl i spuszczać w pierdziel na P osiem, zapraszam Was do mojego buildu na Spearzonkę. I oczywiście zostawcie lajka, komentarz, a także suba. Lecimy, nie śpimy. Może sprzęt na koniec. Zaczniemy oczywiście zwyczajowo od umiejętności. Łuki kusza zero, ponieważ nie jesteśmy leszczami. Napieprzamy się wręcz z przeciwnikami, nie? Pasywki. Tutaj pff, po jednym punkcie do Walkirii. Powiem wam, że nawet to nie jest konieczne. Możecie zlać tą Walkirię, możecie mieć Walkirię. Jeden punkt w Krita, szkoda nie dać. Zawsze czterdzieści dziewięć procent większa szansa na podwójne obrażenia fizyczne. I tutaj zmaksowałem unik. Będziemy walczyć dużo hand to hand, będziemy stać i podczas tej walki pięćdziesiąt pięć procent szansy na uniknięcie ciosu to naprawdę spoko bonusik. Szczególnie, że to jest jedyna sytuacja, w której możemy, możemy tak naprawdę dostać jakieś mocne pace, szczególnie jak dostaniemy jakiegoś ampa czy coś takiego. Także tutaj opcjonalnie mm, wydaje mi się, że unik jest najbardziej rozsądny. No i oczywiście najważniejsze drzewko, drzewko oszczepu i włóczni. I tutaj nie będziemy szli w furię błyskawic. Mam tutaj zero punktów. E, osiemnasty poziom jest tylko i wyłącznie z Wigora Boga, Boga Gromów. Dwie najważniejsze um-, umiejętności: uderzenie błyskawicy, to jest wasze A O E, i uderzenie mocy, przepraszam, elektryczny cios, to jest wasza umiejętność single target. Te umiejętności są do siebie synergiami. Poza tym maksujecie błyskawicę i uderzenie mocy. Myślałem, jak robiłem ten build, że być może będę używał jeszcze dźgnięcia, ale nie ma to najmniejszego sensu, gdyż obrażenia od błyskawic i tak są tak potężne i łamiecie wszystkie niewrażliwości mega mocno, że możecie zlać dźgnięcie. A O E, single target, powiedzmy małe grupy potworów do trzech, możecie też z tego katować. Dobra, przechodzimy teraz do sekcji sprzętu. Jeżeli chodzi o tą Java, Javazonkę, ekwipunek jest bardzo ważny. Wydaje mi się, że na P jeden może naprawdę z budżetowym sprzętem, e, lecieć, no ale tutaj będziemy robić na P osiem, więc po pierwsze, najważniejsza rzecz, nieskończoność w matriarchalnej włóczni. Matriarchalna włócznia może wam rolnąć cztery miejsca na klejnot i trzy do umiejętności oszczepu i włóczni i to będzie dla wasza idealna podstawa pod Infinity. Dlaczego używacie Infinity? Oprócz aury przekonania, która będzie masywnie zmniejszać odporność wroga na na błyskawicę i łamać, ale tak naprawdę będziecie łamać Sunderem, więc to, to nie będzie łamać. Macie w Infinity Roll czterdzieści pięć do pięćdziesięciu pięciu zmniejszenie odporności wroga na błyskawicę. Pamiętajcie, że w tym momencie Sunder Charm działa z reguły, z regułą jednej piątej wydajności zarówno na aurze przekonanie, jak i na mm, klątwie zmniejszenia odporności. Także i przekonanie, i klątwa zmniejszenia odporności działają tylko z jedną piątą wydajności, także takie przekonanie obniża odporność o siedemnaście, a nie tam o osiemdziesiąt parę, ale już zmniejszenie odporności O działa ze stu procentową skutecznością. Także jeżeli macie stwora, który ma niewrażliwość na obrażenia od błyskawic, Sunder zdejmuje to do dziewięćdziesięciu pięciu procent, to już z tym przedmiotem będzie to nie dziewięćdziesiąt pięć, a ojej, czterdzieści trzy, chyba dobrze, e, dobrze to dodałem, czterdzieści trzy procent. A to będzie dalej zmniejszone oczywiście kolejnymi przedmiotami. Jeszcze do tego przekonanie zmniejszy to o siedemnaście. Tak naprawdę stwory, które mają niewrażliwość na błyskawice, z tym sprzętem będą miały około zera odporności na błyskawice, czyli będziecie zadawać pełen damage. Oko gryfa z perfekcyjnym facetem, zgiełk. Tutaj oczywiście możecie iść w Enigmę, w Chains of Honor. Jednak zgiełk, zgiełk daje wam czterdzieści procent do szybkości ataku, sześćdziesiąt pięć procent do szybkości biegania. Nie teleportujecie się jak jakiś porąbany kwant, tak jak już, już tłumaczyłem. Dodatkowo sześć do uniku, dziesięć all res, bardzo fajne staty, świetnie się sprawdza na postaciach melee. Z, ze zgiełkiem, rękawicami i amuletem osiągacie osiemdziesiąt procent do szybkości ataku. Niestety sama, sama, e, włócznia nie ma bonusu, Infinity nie ma. Używacie matriarchalnej włóczni dlatego, że ona jest właśnie szybka, jest szybsza niż inne włócznie Amazonki, które mają teoretycznie większe obrażenia fizyczne. Jeżeli macie osiemdziesiąt procent bonusu, plus jeszcze mamy hustle na mercu, czyli fanatyzm poziom pierwszy, wbijacie dwa przecinek siedemdziesiąt siedem ataku na sekundę. Gniew Lorda, przede wszystkim obrażenia na błyskawice, co mityguje ujemne, ujemny tutaj bonus z Sunder Charma. No i ta szybkość ataku. Mm, buty podróżniki. Po pierwsze, dzięki temu będziemy mieli ponad sto M F na tej postaci. Po drugie, podróżniki dają piętnaście do dwudziestu pięciu obrażeń fizycznych. To nie jest dużo, ale to zawsze coś, a pamiętajcie, że dzięki obrażeniom fizycznym będziecie mieli zwiększone wykradanie życia i wykradanie many, co jest bardzo istotne na tym buildzie. Grając doszedłem do takich wniosków. Tutaj bardzo ważne, żeby mieć jakiś dobry Pierścień z wykradaniem, najlepiej Dual Leech Ring, no ten to jest oczywiście, wiecie, G G. Mm, ale Dual Leech Ring z wysokimi wartościami to jest najważniejsze, tam rezy i reszta statów jest mniej istotna. Wigor Boga Gromów, to nie jestem pewien, czy to jest najlepsze wyjście, czy Sznur Uszu nie byłby lepszy, e, może Sznur Uszu byłby lepszy. Na pewno to nie jest setup na, na pójście na Ubery, ale to jest taki pod damage, Wigor Boga Gromów zawsze spoko, szczególnie że tutaj mamy ujemne rezy na błyskawice. No i kruczy lód. Teoretycznie możecie tutaj mieć na przykład kolejny Dual Leech Ring, tutaj Pastrangola. Opcji jest sporo. Ważne, że, że mieć skądś to nie można zamrozić. No i tutaj nakładanie rąk. Tutaj muszą być jakieś rękawice, które dają dwadzieścia procent do szybkości ataku. Najlepsze byłyby blat, mm, rękawice, krwawe rękawice, tak, czyli crafty, blood crafty, które dają dwadzieścia procent do szybkości ataku, dwa do umiejętności włóczni i oszczepów i jeszcze, no oczywiście jak blood, no to crushing blow i jeszcze najlepiej jakby wykradały jeszcze manę i życie. To byłoby perfekcyjne. Ja próbowałem takie zrobić w kreatorze, ale mi bugowało save'a, więc włożyłem nakładanie rąk, żeby przynajmniej wbić ten próg szybkości. C T A, Spirit, no i Merc. Tu założyłem przymus. To nie jest chyba najlepsza zbroja. Pewnie Treachery byłoby lepsze, tak mi się wydaje. Twarz Arreatu, no i mój ulubiony zestaw ostatnio na barbarzyńcy. Zgiełk, fanatyzm, tak jak mówię, wchodzicie na dwa siedemdziesiąt siedem zamiast dwa i pół ataku na sekundę. No i plaga, czyli jeszcze zmniejszenie odporności. Także na tym buildzie wasi przeciwnicy, jeżeli mają niewrażliwość na błyskawice, ich odporność wynosi zero procent. Jeżeli mają jakąkolwiek odporność na błyskawice, ich odporność wynosi minus sto procent. I to dotyczy, dotyczy wszystkich przeciwników. Używacie dwóch skilli. Uderzenie błyskawic, zwróćcie uwagę, liczba trafień trzydzieści dziewięć. To znaczy, że to będzie się odbijać trzydzieści dziewięć razy od przeciwników, zadając średnio trzy i pół tysiąca obrażeń od błyskawic. No to jest klasyk, boss killer, dziesięć wiązek, średnio trzy i pół tysiąca e, obrażeń razy dwa przecinek siedem, dwa przecinek siedemdziesiąt siedem ataku na sekundę. Przeliczcie sobie to pod kreską. Mam nadzieję, że wszystko już stało się jasne, jeżeli chodzi o ten build, także idziemy pomordować trochę demonów. Eee, okrzyki, życie jest całkiem sporo, jak widzicie, e, biegniemy. Mała grupa, używam elektrycznego ciosu, na strzała wszystko P osiem, nie? Żeby nie było. P osiem, tak, może za szybko. P osiem, P osiem. Ale może jakaś większa grupa poproszę.
Widzicie, te błyskawice teraz przeskakują i one przeskakują bardzo dużo razy. Pamiętajcie, że teraz rzuciłem je raz. Za każdym atakiem będzie się pojawiać kolejna błyskawica, która będzie przeskakiwać i się robi taki chain lightning. Jednak przy małych grupach stworów dużo wydajniejszy jest po prostu kill z elektrycznego ciosu. Jak widzicie, wszystko wybucha na strzała. O, tu jest większa grupa, tutaj już możecie użyć... Yy, mm, możecie użyć właśnie uderzenia błyskawicy. Mm, Problemem jest, że mimo wszystko tutaj schodzi mana i życie. Szczególnie jak się dostanie jakiegoś ampa, jakieś są ciężkie, ciężkie stwory. E, no właśnie, te dziady tutaj wykradające manę i tak dalej. E, więc to wykradanie na pierścieniu i na rękawicach wydaje się naprawdę... E, może teraz poużywam trochę uderzenia błyskawicy, bo to jest chyba skill, który rzadko widzicie w użytkowaniu zamiast elektrycznego ciosu. Chociaż tak naprawdę najlepiej walnąć sobie, wiecie, dwa uderzenia błyskawicy, niech to krąży i potem pyk, pyk z elektrycznego ciosu. Jep, jep. Na dzidę. No, tak to się robi. Punkty za styl, przyznajcie, są. Wiadomo, nie jest to build mocniejszy od zwykłej Javazonki, nie jest to build mocniejszy od Omnidina, Hammerdina, Mozaiki. Ale myślę, że w top dziesięć najmocniejszych buildów jest szansa. Trochę przebierając tę Javazonkę, można spokojnie zrobić Ubery. Jakieś Gore Ridersy założyć. Założyć założyć yy, chwyt Drakuli. Tak naprawdę na Ubery szedłbym z matriarchalnym oszczepem, unikalnym, już nie pamiętam jak on się nazywa, i z, ze Storm Shieldem. I myślę, że spokojnie na P jeden Ubery zrobią kaboom. Uuu, ale mi walnęli. Czekajcie, tutaj się skończyło. A tutaj... Co ja tu zrobiłem? No nie, no merca mi zabili, no nie. Mam mało pieniądza. Dobra, pójdziemy bez merca. Jeszcze broń się zniszczyła, no nie.
Pokażę wam, jak ich zabijemy. Tak ich zabijemy. Ok, to jakieś hełmy, to się posprzedaje, to się wskrzesi merca, jak będziemy szli na ten. No i co? P osiem Diablo, jak myślicie, długo wytrzyma? Oczywiście elektryczny cios na diabełka. No cóż, każdego szkoda, jak to mawia-, mawiają. No to co? Skoro się już tak dobrze bawimy, to jeszcze ten. To jeszcze zrobimy... Zrobimy jeszcze może Baala.
Zabiję cię.
A, no i talizmany, zapomniałem powiedzieć. Oczywiście, wiecie, jakby O P, ale przy tej ilości botów każdego na to powinno być stać. Więc nie ma co się tutaj za bardzo, za bardzo przeżywać. Łyczek krwi wrogów na odwagę, idziemy. A jeszcze może nakrzyczymy tutaj na Hengesta. O! Jak to pięknie działa na tych małych draniach. Dobra, pójdziemy to odpalić gdzieś w jakieś fajne miejsce.
Niosę zbyt dużo.
Im więcej przeciwników, tym, tym lepiej działa. Uderzenie błyskawicy. Jak widzicie, sobie krąży między przeciwnikami. Już myślałem, że ta rasza poleciała. A jeszcze jakaś duża grupa?
Nic więcej już nie uniosę.
Dobra. Nie, tam jeszcze tej piki zostało dwa. No to może być problem, bo naprawa tego dziadostwa pewnie jest droga. No, weźmiemy tylko czas rękawiczki. Chociaż tutaj żadnych... A nie mam ładunki zbroi cyklonu, to może być drogie.
Nic więcej już nie uniosę.
Sprawdźmy, bo to kurczę, to musiał przerwać ten eksperyment, jak to naprawa będzie miliony kosztować.
Do usług.
sześćdziesiąt dziewięć tysięcy to jest w zasięgu.
Niosę zbyt dużo ekwipunku.
No tutaj szybkość chodzenia bardzo ładnie pracuje.
Pff, na przykład, o, zniszczyło się. E, trzy ataki z tego, trzy ataki z e, uderzenia mocy, błyskawicy i potem elektryczny cios. Myślę, że całkiem spoko.
Czy mogę ci pomóc?
Czemu to się nie chce naprawić? dwadzieścia trzy tysiące osiemset osiem. Dobra, naprawiło się. Dobra, na szczęście nie tak drogo. Jak coś, zawsze też możecie to zrobić runką Ort. Tu na te sukuby zawsze trzeba trochę uważać, bo jak spuszczą ileś tych pocisków, pamiętajcie, to są obrażenia od magii. Na to działa tylko absorpcja obrażeń od magii oraz zmniejszenie obrażeń magii o. Nie ma na to odporności, więc wchodzi ze stuprocentową wydajnością. Ale są też słabe. Dosyć długi wyjdzie ten filmik, ale... No wygląda jak Amazonka, a nie kurde. Jakiś tam. Myk dzidą do ryja. Nie no, dziewczyna wygląda dobrze, jakby kurde.
Nie mam zbyt dużo ekwipunku.
Myślę, że całkiem nieźle jak na P osiem. Pamiętajcie też, że na pladze macie aurę oczyszczenia, która skraca, skraca, skraca czas działania trucizny. O, tutaj chłopaki z niewrażliwością na błyskawicę. Uh-uh. Nie działa. Infinity. Infinity. Macie minus prawie siedemdziesiąt do odporności na błyskawicę. E, poczynając od dziewięćdziesięciu pięciu, tak? Czy tam?
Bardzo ważne jest to wykradanie. Wierzcie mi, bez takiego ringa, jeszcze najlepiej rękawice, tak jak mówiłem. Wymaksujcie jak możecie e, wykradanie. No tutaj Lister stawiał trochę oporu. Jeszcze jak ładnie leci doświadczenie na dziewięćdziesiątym poziomie. Ale zobaczymy, ile Baal wytrzyma. Fanatyzm, przekonanie, oczyszczenie. No i oczywiście tutaj e, elektryczny cios. I G G. Także build, myślę, warty wypróbowania. Coś nowego, coś mocnego. Nie żadna meta, ale naprawdę grywalny build wykorzystujący najnowsze zmiany, czyli Sunder Charma, a także siłę zmniejszenia odporności błyskawic O. Nie, nie ma drugiej broni, która tak dobrze działa jak Infinity. O P as fuck. Zostawcie, zostawcie lajka, to wszystko na dziś, równo dwadzieścia minut. Do usłyszenia. Dziad, peace out.